Panie europośle, jakie są postulaty lewicy w 1 maja?
Po pierwsze, szacunek dla kodeksu pracy. Dzisiaj nie jest szanowany. Polacy i Polki pracują najwięcej w Europie. 17 milionów ludzi, którzy są pracownikami w Polsce. Nie ma ochrony pracowniczej, nie działa Państwowa Inspekcja Pracy, trzeba ją wzmocnić. Mamy zatrudnienie często na umowy śmieciowe. Młodzi ludzie nie mają żadnych praktycznie perspektyw, żeby dostać umowę o pracę i to musimy zmienić, ale także ochrona wynagrodzeń. Wynagrodzenia w Polsce pomimo 18 lat obecności w Unii Europejskiej nie rosną. Pensje są głodowe, warunki pracy są fatalne i to trzeba zmienić, a więc lewica polska i europejska domaga się w tym kontekście europejskiej płacy minimalnej, czyli takiej płacy, która będzie wprowadzała jeden standard, jeśli chodzi o wynagrodzenie w całej Unii Europejskiej. Naprawdę jest najwyższa pora, że jak już zbudowaliśmy te europejskie stadiony, europejskie autostrady, europejskie szkoły i przedszkola, musimy w końcu mieć europejskie płace.
I czy to jest możliwe, żeby osiągnąć przy obecnej władzy?
Nie, oczywiście, że nie, bo ta władza nie ma nic wspólnego z szacunkiem, z respektowaniem godności związków zawodowych. Ta władza i poprzednia władza ulegała neoliberalnemu myśleniu, że pracownicy to są współcześni niewolnicy, których można wykorzystywać, których można prawa deptać. Przypomnę, przez lata ograniczono rolę związków zawodowych kolejnymi ustawami, nad którymi głosowali ręka w rękę i ci z Platformy, i ci dzisiaj rządzący. Ta władza doprowadziła do jeszcze większej patologii, bo nie liczą się kompetencje, nie liczy się, jak ciężko pracujesz, liczy się, jaką legitymację nosisz partyjną. A to jest na pewno bardzo niesprawiedliwe i lewica musi rządzić, żeby przywrócić w końcu i nareszcie godność pracownikom i godną pracę i godne warunki płacy 17 milionom ludzi pracy. I 1 maja głośno o tym mówimy i będziemy mówili każdego dnia w roku.
I ostatnie pytanie, jak powinna wyglądać pensja minimalna i stawka godzinowa lub jak powinna być wyliczana, na podstawie czego?
Powinna, jak powiedziałem, powinna być europejskim standardem. Dzisiaj pensja minimalna nie odpowiada tak naprawdę szalejącej inflacji, szalejącym cenom, nie odpowiada ratom kredytu, jest po prostu nieadekwatna do wkładu, jaką pracownicy wkładają, jeśli chodzi o wytworzenie tej pracy. Ona powinna stanowić minimum europejskie i takie minimum europejskie w mojej ocenie to powinno wynosić co najmniej 800, 1000 euro na rękę, bo za mniej się po prostu nie da żyć.